Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Jesteśmy w klubie sportowym Paco przy ulicy Zana siedemdziesiąt dwa, a na sali spotkaliśmy dzisiaj piłkarki nożne z klubu G K S Górnik Łęczna. Jest z nami Marlena Hajduk. Marlena, co jest dzisiaj celem waszej wizyty tutaj?
Celem naszej wizyty dzisiaj jest przygotowanie się do następnego meczu ligowego, który odbędzie się w sobotę w Piasecznie.
Dzisiaj przyszłaś tylko potowarzyszyć swoim koleżankom, bo sama nie odniosłaś jakichś większych kontuzji.
Tak, przyszłam potowarzyszyć koleżankom, które trenują praktycznie codziennie w klubie Paco. Ja natomiast przyszłam czysto towarzysko, zmęczyć się, spocić, jakieś tak im potowarzyszyć trochę, wesprzeć je.
Ostatnio macie dosyć dobrą pasę, dlatego że wygrałyście ostatni mecz. Przy, przypomnij, z kim, kto był waszym rywalem?
Ostatni mecz, znaczy nasz pierwszy ligowy w tej rundzie, grałyśmy z drużyną A Z S-u Wrocław, wygrałyśmy jeden zero. Teraz mieliśmy dwutygodniową przerwę i czekają nas kolejne mecze ligowe. Już w sobotę, tak jak wspominałam, gramy w Piasecznie z drużyną z Piaseczna, a następnie czeka nas bardzo ciężki mecz z mistrzem Polski, z Unią Racibórz u siebie za dwa tygodnie w niedzielę.
Powiedz, jak ogólnie wyglądają wasze przygotowania do każdego meczu?
Standardowo, trenujemy codziennie o godzinie osiemnastej. No i tak naprawdę to tyle. Mamy ustalony harmonogram treningów, kiedy są treningi, treningi szybkościowe, kiedy wytrzymałościowe, kiedy tam strzeleckie, to wiadomo, taka, taka mamy normę.
Jaką ewentualnie przewidujecie taktykę na ten najcięższy mecz?
Oj, to już trzeba pytać trenera. My na razie myślimy tylko i wyłącznie o meczu, który czeka nas w tą sobotę, a jak wiadomo, Piaseczno to jest Beniaminek, więc nie, wi- nie wiadomo za bardzo, czego się można spodziewać po tej drużynie. No ale jakby myślę, że będziemy walczyć i wiadomo, chcemy wygrać ten mecz. Liczą się tylko trzy punkty dla nas.